Tutaj jest ten amfiteatr, to jest to amfinarium, o którym tu mówiłem, a my stoimy dokładnie w tym miejscu, tuż przy tym amfiteatrze. Tutaj jest ta woda przepływająca, te stawy i korty tenisowe, o których mówiłem, a z tyłu mamy Plac Niepodległości z przeniesionym pomnikiem grunwaldzkim na stare historyczne swoje miejsce.
To projekt nowego parku miejskiego w Zakopanem, bo choć przebudowa jest już na półmetku, a ekipa remontowa zakończyła roboty ziemne, to na tej podstawie trudno ocenić, jak park będzie wyglądał. Choć jedno jest pewne, na pewno lepiej niż przed rewitalizacją.
Muszla koncertowa widzę. No raczej tak, no więcej dla młodzieży widzę. Plac zabaw, kort tenisowy gdzieś. Proszę bardzo. Czyli Zakopane się rozwija.
No, wie pani, jak to park wyglądał dawniej. Tam specjalnie nie dbali o niego dużo. No a teraz jak wiecie, to i tu jest ładnie to zrobione. Bardzo ładnie jest.
Nowy plac.
Tak, nowy całkiem. To będzie. Dla nas to już my jest staruszki, ale dla młodych to się przyda.
Będzie muszla koncertowa z powrotem, jak była przed wojną. Będziemy mieli gdzie słuchać muzyki i różnych występów. Pamiętam, przed wojną były jeszcze tam, przepraszam, tam była jeszcze kawiarnia, można było się kawy napić. No i tak, że było, no bardzo ładne, że są te rozwiązania wodne teraz są, także będzie klawo.
Na pewno będzie o wiele ładniejszy niż był do tej pory. Także będzie zamknięty, więc nie będzie tam takich posiadów. No to wydaje mi się, że to jest bardzo dobry pomysł, tym bardziej, że refundowany przez Unię i szybkie te prace są wykonywane.
Jak najbardziej podoba mi się i no i zawsze będę popierała, mówię, naszego burmistrza ze względu na to, że bardzo dużo zrobił dla Zakopanego.
Park miejski powstał w roku 1925 według projektu społecznika Jana Kowalskiego z zawodu krawca. Od początku projektant był krytykowany, m.in. przez Kornela Makuszyńskiego, który zarzucał mu brak kompetencji. Zdaniem pisarza park był po prostu nieestetyczny. W takim kształcie przetrwał ponad 80 lat, stanowiąc nie najlepszą wizytówkę miasta. Po remoncie w parku pojawią się korty tenisowe, muszla koncertowa, skatepark, ławki, a także górska roślinność.
Często trzeba podejść wysoko w góry, żeby to zobaczyć. Tu będą na miejscu, będziemy mogli je później odkrywać na stokach Tatr.
To jest jedna z konkretniejszych inwestycji w mieście, ponieważ stwarza przestrzeń do wypoczynku w wielu tutaj zakamarkach, w rejonach i I myślę, że mieszkańcy i turyści będą mieli po prostu miejsce, w którym można na wielu polach wypocząć się.
Na świecie miarą standardu miasta są jego przestrzenie publiczne, takie jak parki, place i deptaki. Im bardziej są nowoczesne, tym lepiej świadczy to o mieście i jego mieszkańcach. Dlatego remontu parku nie można było już dłużej odkładać.
Plac Niepodległości i park były realizowane, zaplanowane w mniejszym zakresie, ale kiedy zaczęliśmy się przyglądać i widząc ulice dojazdowe, Staszica, Generała Galicy, Grunwaldzka, jak również zakres prac, które należałoby tu zrobić, okazało się, że są potrzebne dużo większe środki. I stąd ta zmiana budżetowa, która była niezbędna do tego, żebyśmy taki zakres prac, jak dzisiaj tu widać, mogli spokojnie zrealizować.
Koszt inwestycji to 15 milionów złotych. 1/3 tej kwoty pochodzi ze środków unijnych.
My jesteśmy zadłużeni w 50% naszych możliwości. Ja dzisiaj swobodnie podpisałem linię kredytową na kolejne inwestycje. Mogę w następnym roku również otwierać nowe inwestycje i myślę, że miasto jest w dobrej kondycji finansowej, jeżeli chodzi o inwestycje. Przecież zrealizowaliśmy 2 lata temu olbrzymi projekt Góralski, który wszystkim mieszkańcom i turystom pokazał, w jaki sposób można wyremontować i naprawić drogi w centrum miasta. To jest naprawdę wielki kapitał na następne lata, że mamy dzisiaj wyremontowane centralne ulice, całą obwodnicę zakopiańską. W związku z tym jestem spokojny o finanse miasta, nic się złego nie dzieje i perspektywa kolejnych inwestycji jest olbrzymia. Byle tylko tematu starczyło, więc jestem pełen nadziei, że będzie dobrze. Dyrektor, który nam przekazał tą linię kredytową, pytał już, kiedy znowu przyjdziemy. Ja mówię, spokojnie, weźmiemy wtedy, jak będziemy potrzebowali. Na razie nie potrzeba nam otwierać kolejnych inwestycji. Zaczynamy w przyszłym roku budowę hali sportowej przy szkole gimnazjum numer 1 przy Kramcówkach i wtedy się do pana zgłoszę po kolejną transzę. Na razie wystarczy nam to, co mamy.
Park zostanie oddany do użytku przed wakacjami. Przy tej okazji trzem alejkom w parku zostaną nadane nazwy wybrane przez internautów: Śpiących Rycerzy, Wiatru Halnego i Białego Misia. Zanim to się stanie, w parku zostanie osadzonych około 80 nowych drzew i krzewów, tworząc oazę zieleni, której nigdy dość w każdym mieście, nawet tak zielonym jak Zakopane.